Infekcje u chorych na P O H P mogą być szczególnie niebezpieczne, ponieważ prowadzą do pogłębienia się choroby. Jak temu zapobiec? Pytam profesora Adama Antczaka z Łódzkiego Uniwersytetu Medycznego.
Zakażenia układu oddechowego no, w dobie, w dobie COVID są czymś, co dociera do świadomości społecznej jako, jako coś bardzo ważnego. No ale w P O H P zakażenia to jest coś znacznie cięższej wagi niż zakażenia u kogoś, kto P O H P nie ma. Ponieważ P O H P to jest choroba struktur wewnątrzklatkowych, które mogą jeszcze zostać bardziej uszkodzone przez infekcję. Proszę Państwa, takim najczęściej atakującym człowieka drobnoustrojem są pneumokoki. I te pneumokoki, one są wszędobylskie, one są wszędzie. I w przeciwieństwie do kowida, który, którego nie było, jest i prawdopodobnie będzie, to pneumokoki były, są i będą z nami. Najważniejsze czynniki ryzyka takiego bardzo ciężkiego zakażenia to jest po pierwsze wiek, ale proszę Państwa także właśnie choroby przewlekłe. I wśród tych chorób przewlekłych P O H P plasuje się niesamowicie wysoko, ponieważ jest to choroba, która potrafi mieć charakter bardzo postępujący. Dotyczy właśnie osób, które są starsze, no bo żeby mieć P O H P, to trzeba na P O H P zarobić. No zwykle zarabiamy paląc papierochy oczywiście. I musimy mieć odpowiednio uszkodzony układ oddechowy. Tak? I ten układ oddechowy, jeśli on jest uszkodzony i na to się nakłada infekcja, no to jest niedobrze, bardzo źle. Warto pamiętać, że ci, którzy mają zapalenie płuc w przebiegu P O H P, no to już jest jeszcze gorzej, tak? Wiemy to z COVID dziewiętnaście świetnie teraz, bowiem P O H P jest czynnikiem ryzyka ciężkiego przebiegu właśnie zakażenia COVID dziewiętnaście z wielu powodów, właśnie wiekowych i uszkodzeń. U osób z przewlekłymi chorobami, no na przykład właśnie P O H P to jest jeden z najważniejszych czynników ryzyka rozwoju zapalenia płuc. To jest do dziewięciu razy wyższe ryzyko niż w ogólnej populacji. U młodszych między osiemnaście a sześćdziesiąt cztery, no nikt, kto ma osiemnaście lat, nie ma P O H P, ale jak już ma więcej niż trzydzieści pięć lat, to już na pewno więcej niż czterdzieści, to może mieć P O H P. To to ryzyko zapaleń płuc rośnie sześciokrotnie. Czyli krótko mówiąc, zakażenia Ryzyko zakażeń rośnie w P O H P i ryzyko ciężkich zakażeń, w tym zapalenia płuc, rośnie wybitnie. Wczoraj mi powiedziała jedna z pacjentek, mówi, o jak to dobrze, to jest zwykłe zapalenie płuca, nie covidowe. No nic bardziej, proszę Państwa, mylnego. Nie ma czegoś takiego jak zwykłe zapalenie płuc. Nawet najzwyklejsze zapalenie płuc może prowadzić do fatalnych następstw właśnie w P O H P, ponieważ P O H P jest chorobą postępującą.
A jak zapobiegać w takim razie infekcjom? Co można zrobić?
No, szanowni Państwo, w tej całej powodzi informacji, którą przedstawiłem, mamy dobrą informację. Mianowicie taką, że zakażeniom można przynajmniej spróbować zapobiegać. Zapobiegamy po pierwsze przez izolację społeczną, no ale to w P O H P wcale nie jest taki dobry pomysł, ponieważ jak kogoś z P O H P zamkniemy w domciu, to on się roztrenuje i będzie gorzej tolerował wysiłek. Więc wysiłek fizyczny jest ważny i wychodzenie z domu bardzo ważne. Ale możemy stosować szczepionki. Jakie szczepienia mamy? No, najważniejsze to jest szczepienie przeciw grypie, które trzeba robić co roku. I takie szczepienie, proszę Państwa, u chorych na P O H P sprawia, że chorzy na P O H P nie trafiają do, do szpitala o trzydzieści osiem procent mniej. Czytaj, jeżeli ktoś jest zaszczepiony, to on ma prawie połowę większą szansę na to, że nie rozwinie ciężkiego zaostrzenia, czytaj, będzie prawdopodobnie żył. Drugie bardzo ważne szczepienie, w kontekście tego, co powiedziałem, to szczepienia przeciw pneumokokom. Szczepienie przeciwpneumokokowe chroni przed zapaleniem płuc, szczególnie przed ciężkimi postaciami zapalenia płuc, infekcyjnymi, bakteryjnymi za-, zaostrzeniami P O H P. I proszę Państwa, to jest szczepienie, które wykonujemy raz w życiu. Bardzo wygodne. I jeszcze jedno przynajmniej szczepienie, o którym warto pamiętać. Przypominające szczepienie przeciw krztuścowi. Ponieważ wszyscy uważamy, że jak nas zaszczepili przeciw krztuścowi w wieku tam nastu lat, to jesteśmy odporni. Figa z makiem, proszę Państwa, to wystarcza tylko na dziesięć lat. Czyli prawie wszyscy Polacy powyżej dwudziestego piątego roku życia są nieodporni na krztusiec, a to jest znowu bakteria, która jest wszędobylska, lubi człowieka zakażać i w P O H P wywołuje zaostrzenia z fatalnym kaszlem. Mało tego, w skrajnych przypadkach nawet u dorosłych może prowadzić do ciężkich zapaleń płuc i zgonów. Także proszę Państwa, zła wiadomość jest taka, że P O H P to jest choroba, która wiedzie do ciężkich zakażeń. Dobra wiadomość jest taka, że możemy temu zapobiegać. Na wyciągnięcie ręki mamy szczepionki i nie bójmy się ich stosować.